To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Cześć, witajcie. Porównam dla Was modele fotelików rehabilitacyjnych REHA SHIFT i REHA SHIFT PRO. Idąc od góry konstrukcji, REHA SHIFT PRO to rączka prowadząca, której w RehaShifcie nie znajdziemy. Stabilizacja głowy realizowana dzięki regulowanym stabilizatorom głowy. W wersji REHA SHIFT mamy piankowy zagłówek. Co do stabilizacji klatki piersiowej i bioder, regulowane peloty piersiowe i biodrowe to elementy wyposażenia w wersji Pro. Tutaj mamy do czynienia z poduszkami piankowymi zawężająco stabilizującymi. Możemy powiedzieć, że wersja Pro to wersja, która pozwala na to, żeby urządzenie rosło razem z użytkownikiem, ponieważ posiada regulowaną wysokość oparcia, regulowaną głębokość siedziska. Tych cech i tych regulacji niestety nie znajdziemy w wersji REHA SHIFT. Kolejnym rozróżnieniem między tymi dwoma modelami są podłokietniki, które występują tylko w wersji Pro, a możemy je regulować na wysokość i na głębokość. Jeśli chodzi o ostatnią z zasadniczych różnic, to to, że baza w wersji Pro posiada kosz na zabawki, który jest dostępny jako akcesorium w RehaShifcie. Natomiast cechami wspólnymi w tych dwóch urządzeniach jest to, że mamy ten sam pas biodrowy, tą samą barierkę i ten sam regulowany klin międzyudowy. Kolejną cechą wspólną jest to, w jaki sposób skonstruowany jest podnóżek. Podnóżek wyposażony jest w specjalny bezstopniowy system regulacji. Ten system regulacji pozwala płynnie i bez wysiłku regulować podnóżek na długość. Dodatkowo podnóżek posiada możliwość regulacji kąta nachylenia, a sama platforma wyposażona w czteropunktowe paski stabilizujące stopy posiada również regulację kąta nachylenia, co umożliwia dopasowanie tego podnóżka właściwie do dysfunkcji stóp małego użytkownika. Podsumowując, wersją podstawową jest REHA SHIFT, natomiast REHA SHIFT PRO rozbudowaną wersją, która rośnie razem z dzieckiem. Po więcej szczegółów zapraszam na naszą stronę internetową www.akces-med.com. Do zobaczenia wkrótce.